W chwili wprowadzenia stanu wojennego Janusz Majkrzak pełnił służbę wojskową w jednostce w Głogowie. Jako szeregowy żołnierz trafił do tzw. grup operacyjnych.
I moja rola tylko polegała na tym, żeby stać i ewentualnie zabezpieczać, żeby ten porządek jakiś był. Wiadomo, ludzie zdenerwowani, nie wiedzieli co, żeby udzielać im informacji i tak dalej. No.
Pan Janusz nie uczestniczył w pacyfikacjach. Jak mówi, nigdy nie dostał rozkazu, żeby strzelać.
Byliśmy, można powiedzieć, postrzegani różnie przez społeczeństwo. No wiadomo, człowiek czuł się jednak troszeczkę taki skołowany, można powiedzieć. Z tym, że tu jest taka akurat sytuacja, to mówię, myśmy dokładnie nie znali sytuacji, jaka panuje w kraju. My znaliśmy sytuację tylko z tego, co nam środki masowego przekazu pokazywały.
Byłem i jestem przyzwoitym człowiekiem, mówi pan Janusz.
Nie zrobiłem nic złego dla tego społeczeństwa. Działałem w tych grupach operacyjnych i na pewno przysłużyłem się na pewno niejednemu obywatelowi. Chociażby nawet w sklepach kolejki były, bójki były, my byśmy musieli interweniować.
Pan Janusz wyszedł z wojska w kwietniu 1982 roku. 5 miesięcy później w grupie manifestantów uciekał przed milicjantami podczas wydarzeń lubińskich. Mimo to w 1988 roku, jak mówi, zrealizował dziecięce marzenia i wstąpił do milicji. Do dziś jest policjantem.